Życie chwila, kilka osób, kilka miejsc. Powroty i rozstania, na zmianę łzy i śmiech. Wzloty i upadki są jak noc i dzień. Noc nie daje snu, wtedy mam na jawie sen. Jedno żyć nie może, jak drugiego nie ma. Jest dobro, jest zło, kto daje, nie zabiera. Sny idzie w moje ślady, które czas zaciera. Zmienne są koleje losu, ty dalej się nie zmieniasz. Życie to milion małych kawałków, trzeba na poważnie. Mała, nie wariuj, poznaliśmy się przypadkiem. Nic nigdy z przypadku, jak jesteś facetem, to kobiety dobrze traktuj. Po tytuł sięga ten, co miał być na rundę. Ten przy furtce już się witał, ale mieli go na muszce. To, co zarobię, to zaraz gdzieś przepuszczę. Ćpun ma dobre serce, ale w twoich i tak skurwiel. W życiu bywa różnie, jedni pchają, drudzy ciągną. Niby jednym wózkiem, każdy na swe konto. Każdy ma swój świat, na ten świat inne okno. Nasze drogi jak labirynt, nie spacerki przez Grudziądzką. Milion małych kawałków, składam puzzle życia Scrabble. To już nie ten dzieciak, co z kumplami pił na ławce. By się cieszyć życiem, żyję na zajawce. Zmarnowałem sporo czasu, więc się nie dziw, że zachłannie. Nie ma sensu myśleć, co by było, gdyby. Święty może zgrzeszyć, z kurwy nie będzie już dziewicy. Czym chata bogata, więc zostajesz z niczym. Drzazgi w sercu mam, doświadczenia na szkle rysy. Życie to milion małych kawałków, nie zobaczysz mety, kiedy nie ma startu. Gdziekolwiek się nie ruszę, spotykam chujograjców. Ich słowo jest chuj warte, patykiem na piasku. Każda krzywa akcja ma swoje odbicie. Każdy mój ruch poprzednich jest wynikiem. Taki chuj zobaczysz, jak prześwietlisz kliszę. Milion małych kawałków, biorę to, co daje życie.